Siemanko, cześć, witam. Umbral Crafting. Dawno nie było, a kiedyś, kiedyś, dawno, dawno bawiłem się w to. Dzisiaj mam 1000 klasterów. Kiedyś tam niespełna 1000, równo 1000, troszeczkę ponad 1000. Bawiłem się w właśnie to tworzenie przedmiotów. Kiedyś to też, umówmy się, było troszeczkę droższe. Teraz ten pakiecik jest warty tam lekko powyżej 4 kk, więc no nie jest to za dużo. Już taki zwykły opening gemów. Więcej tutaj tracę hajsu, a lubicie, jak tracę hajs. No i mamy klastery. Kiedyś, dawno zalegały mi one w depo, coś tam skupowałem, coś tam się moła, tego bossa Archfoe biło, tutaj z gaza coś wydropiło, nawet na rapidzie mi się zdarzyło pójść na godzinkę, czy tam półtorej na Rosha, więc coś tam się uciułało, jest 1000, nie będę tego sprzedawać, zalosujmy, zobaczmy, co będzie. Odcinki z przeszłości macie w opisie, jak ktoś jest ciekawy, jak mi tam poszło. Jeżeli chodzi o achievement, kompletnie mnie on nie interesuje. Idę tutaj zupełnie pod hajs. A najdroższym przedmiotem, jaki można sobie stworzyć aktualnie w Tibijce, jest to Umbral Master książka. Jest ona warta tam 6 kk z hakiem. Reszta itemów koło dwójki, poniżej dwójki, więc bez szału. No i lecimy w to, co najdroższe. Być może się uda. I zobaczmy, czy w ogóle mi to wszystko tutaj starczy. Są trzy książki, które właśnie wydropiłem z gaza. Zostawiłem je na tą okazję. Na wszelki wypadek dwa Dream Mattery, no i reszta klasterów. Nic nie dokupuję, od razu mówię, tylko działam z tym, co jest. Transform to chyba była to najlepsza już forma, Create to wiadomo, więc Improve lecimy sobie. I zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Spellbooczek. Nagrywa się, nagrywa się. No i co? Jest. To zeżarło. Dobry początek. Dobry początek. Niestety. Improve. Spellbook. Dało się. Umbral Spellbook. Spoko. No to za ciosem. Za ciosem zróbmy, więc transform. Spellbook. Zażarło w dół. Dobra, dalej. No to improve. Spellbook. No i zażarło mi go. Jezu, jakie to jest. Dobra.
Tego mi zje? No i zeżarło, no bo po co? Po co ma mi się udać, nie? Miałem 3 książki przygotowane, myślałem, że mi to starczy, a tu jednak będę musiał te Dream Mattery w ogóle użyć. Create. Spellbook. Nawet nie mogę stworzyć. To jest zły dzień chyba na zabawę w to. Create. Spellbook. Yes. Mam go. I zróbmy od razu drugiego, bo to chyba nie ma co. Więc tak. Znowu. Create. Spellbook. Drugi zrobiony. Dobra. Coś tam meterów zostało, więc bawmy się na improve. Spellbook. Zeżarło. Improve. Zeżarło klastery. Chyba. Improve. Spellbook. Dobra. Idę po metery. Bo metery mam jeszcze w staszu, więc to mogę wziąć. Klasterów więcej nie mam. Klasterów nie będę dokupować. Nawet jak zostanie mi umbral, to nie. Po prostu kończymy z tym, co jest. No, ale metery wezmę. No, meterów mam 38. Wezmę 5. Chociaż nie sądzę, żebyśmy to wykorzystali, ale mogę się zdziwić. Dobra, no to z buta. Stwórzmy sobie książeczkę. Stworzona. No i tą jedną zróbmy na maksa. A co tam? Improve. Spellbook. Yes. No i nie poszło. <laughs> Ale nie zjadło chociaż jej. Improve. Spellbook. Yes. Ale to jest wredne. Create. Spellbook. Stworzyło. Improve. Spellbook. Yes. Nie wyjdzie mi to chyba dzisiaj, ale chociaż no raz, tylko raz na ten drugi poziom wleciało. Zaś improve. Spellbook. Teraz? Nie? No bo po co? Improve. Spellbook. No teraz to już musi. No i poszło. Mamy Umbral Spellbooka. No i pyk. Transform. Spellbook. Yes. Zeżarło.
Tak, mam takie skrzypiące krzesło. To normalka. Jezu. Create. Stworzyło chociaż. Improve. Spellbook. Nie uda się, ale no nie wiadomo, że się nie uda. Dobra, stworzę sobie spellbook. Tak, zrobił się. Improve. Spellbook. Po co? I ostatni Dream Matter. Jeszcze będę wszedł po więcej. Pewnie. Create. Spellbook. No zrobił się. No 315 jeszcze zostało. Improve. Spellbook. Udało się. No i ostatnia szansa. Mam 240. Teraz transformuję i się udaje i jest koniec, a jak nie, no to kończymy ten odcinek, no bo więcej z tego nic nie uszyję. Więc ostatnia, ostateczna szansa. Transform. Spellbook. Kurde. Zeszło w dół. Improve. Spellbook. Nie udało się. No i ostatnia jeszcze opcja, żeby dokończyć te plasterki i się nie udało. I zjadłem już też wszystkie Dream Mattery, jakie tutaj sobie wziąłem. Zostałem z 90, w sumie zostałem z niczym, no ale tu tam te 4 KK. I co? I tak się to kończy. Tworzenie nieudane. Ale coś tam, kurde, no było blisko. Mogło się udać, mogło się udać. Ale się nie udało. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Jak ktoś chce wesprzeć, link do Bajka Fitu jest w opisie. Do następnego jakiegoś materiału, openingu albo streama. Strzałeczka. Cześć, cześć.